Rura start. Rozpędzaj nóżkami, rozpędzaj, tak. Super. Najpierw y, pamiętaj jedną nogę, ty dwie wpływasz. Połóż sobie głowę fajnie niżej, tak. Spokojnie. Pamiętaj, bo już termika daje. Do lądowania lekko w lewo pójdziesz. Już bym uciekał w lewo, bo będziesz miał za ciasno, bo za dużo masz tych, wiesz. No to jest bąbel termiczny. Wejdź na prostą, możesz hamować uprzężą. Wyciągnij nogi, nogi, pionowo postaw się, to jest hamulec aerodynamiczny, wiesz. I trzymaj kierunek wyciągarka. Możesz, postaw się, tylko trzymaj kierunek bardziej wyciągarka, nie na, nie na bale. Wyrównaj. Wyrównaj, nie uciekaj w prawo, proszę w lewo, tak. I masz lotnisko do lądowania. Super, chłopaku. Wypychaj. Piątka z plusem.